Dzień dobry. Zapraszam na materiał z tworzenia własnej kwatery. A mam tutaj taki kawałeczek, taki prostokąt powiedzmy piętnaście na siedemnaście metrów. I w tym miejscu będzie kwatera pod chmurką, inaczej na to mówią jeszcze kontenerownia, ponieważ na kontenerowni będziesz mieć kontener. Kontener to jest po angielsku również nazwa na doniczkę, więc będę miał tutaj kontenerownię, no ale po polsku chyba bardziej pasuje nazwa kwatera. Tutaj wcześniej był taki nieużytek. Ten teren nie był użytkowany przeze mnie, w ogóle nie był użytkowany rolniczo w żaden sposób. Kiedyś tutaj były truskawki, ale to jest bardzo ciężka ziemia i te truskawki zawsze w pierwszym roku jako tako były, a później jednak dostawały po korzeniach przez taką ciężką, zlewną, mokrą ziemię. Także tutaj była taka trawa i to nie trawa siana, tylko taka, jaka sama się wysiała, ale tu nie było podlewania, więc ta trawa była rzadka. Skosiłem ją bardzo nisko zwykłą kosiarką. Mogę Wam tutaj pokazać zdjęcie, jak wyglądało to wszystko przed robieniem glebogryzarką. I potem wypożyczyłem glebogryzarkę separacyjną i glebogryzarką separacyjną zjechałem cały ten teren. Cały teren tutaj. Tu mam też taki kwadracik, który zjechałem. Tu w ogóle cały ten jeszcze kawałeczek też będzie niszczony. Tu jest truskawka zarośnięta, tylko że nie będę czekał, aż ta truskawka się skończy. Muszę tutaj szybko działać z już istniejącym terenem, żeby go przygotować, bo jak będę czekał jeszcze na tę truskawkę, to już będzie w ogóle sierpień. No i tu mam jeszcze taki kawałeczek. Tu jest nawet chyba coś koło dwudziestu ośmiu metrów, także nieźle. I szerokości chcę zrobić może coś w okolicy sześciu, także sześć na trzydzieści to prawie powierzchnia takiego tunelu. A wszystko będzie pod chmurką. No, także tu mam takie trzy kawałeczki zrobione w jeden dzień. Glebogryzarkę separacyjną w ogóle wypożyczyłem. Ona miała chyba sześćdziesiąt sześć centymetrów szerokości i ona była jeszcze na takim traktorku jednoosiowym, tak zwanym dziku. I wypożyczyłem tę glebogryzarkę. Myślałem, że robota będzie troszeczkę lepiej zrobiona tą glebogryzarką. Ale też nie ma się co oszukiwać. Tutaj była naprawdę trawa, ona była tylko skoszona, więc no myślałem, że teren będzie idealnie, po prostu goła ziemia i będę prosto sobie grabkował, żeby wyrównać jakieś górki, dołki i będzie luzik, arbuzik. Problem jest taki, że te darnie są rozdrobnione, pocięte, ale są jednak takie kępki i są takie źdźbła i jak ja chcę grabkami to przemieszać, żeby z górki ściągnąć na dołek, no to mi od razu schodzi z tymi wszystkimi tam trawami. To, to nie jest to, co ja myślałem, że będzie. Także jakieś minimalne przetrząsane z ziemi yy, tutaj kawałki darni są, także to wszystko grabie będą ściągać i wcale nie jest tak łatwo, powiem Ci, to wyrównać i zastanawiam się właśnie, jak to powinienem zrobić, żeby to była idealnie równa kwatera, bo ona tak na telefonie wygląda, że jest idealnie równa, ale za chwilę Ci pokażę, że tak nie jest. Zobacz.
Zobacz na przykład, tutaj masz dołek, a tutaj masz górkę i muszę to jakoś rozrównać. Sprawa wygląda tak, że ta ziemia jest jeszcze taka grząska, taka pulchna i dopiero jak chodzę, to ona się pod moją stopą zarywa, więc co ja mam równać, skoro to wszystko jeszcze samo usiądzie? I mam taki pomysł, żeby generalnie pomóc temu kawałkowi usiąść i pomogę w taki sposób typu ubijany. Po prostu prawdopodobnie wezmę traktor, wezmę tura i albo będę samymi kołami traktora jeździł przód tył, albo opuszczę jeszcze łyżkę i będę cofał i tą łyżką będę zgarniał, ale nie wiem, jak z tymi fragmentami darni ta łyżka będzie działać, czy prawdopodobnie nie będzie tego po prostu ściągać i robić taki jeden wałek na końcu. Jeśli będzie to ładnie szło, to będę robił z taką opuszczaną łychą i, i będę to zjeżdżał do tyłu, a jeśli nie, to będę jeździł przód, tył i ubijał po prostu kołami traktora. I dopiero wtedy górki, dołki będę niwelował grabkami, no bo już wtedy będę widział, gdzie faktycznie jest ta, ta docelowa górka albo docelowy dołek. Mogę jeszcze zrobić tak, że po prostu ustawię tu zraszacze i będę zraszaczami zlewał tę ziemię, no bo ziemia pod wpływem wody, która kapie z góry, będzie też również siadać i sama się zagęszczać, ale najpierw chyba spróbuję sześćdziesiątką. Bardzo Was przepraszam w ogóle za to, że nie pokazałem Wam tego procesu od początku, ale po pierwsze, glebogryzarka była wynajęta na jeden dzień, po drugie, te dwa kawałki oprócz tego dużego były jeszcze do skoszenia w tym samym dniu, bo nie miałem po prostu innego dnia wyznaczonego na to, żeby robić tę konkretną pracę. A jak ja mam zapłacić za glebogryzarkę sześćset złotych i jeszcze przez nagrywki, które oczywiście wydłużają pracę czasami dwa razy, nie zrobić tej roboty, to bym się po prostu zapłakał. I chciałbym Was jeszcze przeprosić za to, że w ogóle na moim kanale jest coraz mniej aktywności. Mam po prostu tyle pracy związanej z uprawami w tunelach i sprzedażą na rynkach i działalnością internetową. I tutaj mam trochę warzyw i sześćset pomidorów i trochę dyń. Nie wyrabiam się, przepraszam, nie wyrabiam się. Robię co mogę, mało śpię, mam cały czas oczy jak panda. Staram się bardzo i wiem, że powinienem działać więcej na YouTube, ale czas, czas po prostu. Maszyna już na stanowisku, także teraz sobie pojeżdżę trochę przód, tył. Ewentualnie popróbuję opuszczać łyżkę i zobaczyć, czy ta łyżka też jakąś robotę robi, czy trochę wyrównuje, czy nie. Dam Wam zaraz znać, jak to wszystko wyszło. No, przejechałem się próbnie parę razy i powiem Wam, że mam mieszane uczucia, bo no, dalej są tutaj fragmenty darni. Jak łyżką jadę i cofam, to jeden fragment darni ściąga ze sobą drugi i robią się takie tutaj wyrwy, bo ściąga się w jednym miejscu wszystko, a reszta wcale się nie równa. Także i tak, i tak trochę sobie pojeżdżę sobie tu trochę traktorem, żeby to wszystko ubić, bo i tak ta cała część i, i ta cała część to jest jeszcze taka, wiesz, puszysta, więc trzeba to wszystko ubić i potem wpadnę niestety z grabkami i będę chyba największe górki dołki ręcznie równał, co mi się średnio podoba, no ale... Tak to wygląda po przejechaniu ileś razy traktorem.
Czy to jest równe? Tak sobie. Jeśli patrzeć z daleka, to tak, ale jeśli patrzeć pod kątem położenia doniczki fi siedemnaście centymetrów, bo taka jest chyba dwójka, nie pamiętam, no to na przykład tu jest ok, ale tutaj już jest dołek i to trudno mi będzie, o, a tam jest górka, robić to idealnie grabkami. Tutaj widać na przykład już te kolejny, co robiłem na początku tą łyżką, też to muszę rozrównać. Tak to generalnie tutaj to jest w miarę, w miarę w porządku. Tam na końcu przy samej siatce coś tam jest do poprawienia. No, coś tam jeszcze fizycznej roboty będzie. Na razie jadę na drugi kawałek tam ogarnąć. Piękny zachodzik słońca. A ja zrobiłem robotę na drugim kawałeczku. Tu już wyszło lepiej. Jest bardziej równo i raczej nie będzie poprawek grabiami. Martwią mnie tylko te fragmenty źdźbła. Czy to najpierw na folii, a potem na tkaninie nie będzie się bardzo odkształcać. Bo, nie wiem czy wam mówiłem, ale plan jest taki, że tu będzie szła folia, tkanina i tam doniczki, jakieś zraszacze, nie? Dlaczego folia? No, normalnie się raczej nie daje albo nie ma konieczności, ale ja mam tutaj bardzo duży problem ze skrzypem i skrzyp na pewno przebije mi tkaninę i będzie rósł w górze. Jak będzie folia, folia jest śliska, więc będzie rósł w górę, dojdzie do folii, będzie skręcał i sobie gdzieś tam położył. Prędzej czy później zdechnie i, i w porządku. No dzień dobry. Kolejnego dnia z grabkami biegam i poprawiam takie miejsca, gdzie jest już średnio równo. O, na przykład tutaj wygrabiłem, wygrabiłem, a na końcu darń i tak została. Także nie wiem, co z tą darnią, bo jeśli mam z całego pola ściągać, to tego będzie przyczepa. Staram się jakoś to powkładać w jakieś dołki i może kiedyś, raczej później niż wcześniej, się to rozłoży pod folią i tkaniną. Nie wiem, nie wiem. Jak tu będzie doniczka stała? Nie wiem. Co teraz? Teraz trzeba tutaj wyłożyć folię, poprzymocować folię i na to tkanina. Podobijać jakimiś doniczkami raz na jakiś czas, żeby to mimo wszystko nie podniosło się, bo te kołki, które służą do przytwierdzania tej tkaniny folii, to tak naprawdę są G warte. Jednak co położone na, to położone na. Zlewam właśnie wodą ten jeden kawałeczek, żeby ziemia jeszcze bardziej usiadła, się zagęściła, bo nadal jest tak jeszcze sobie. Więc mam dwa zraszacze, dwa zraszacze leją, jak coś będę przekładał jeszcze, żeby wszystko ładnie, elegancko podlało i usiadło. A tu przy okazji yy, teaser. Będzie odcinek na pewno w tym roku zrobienia jeszcze jednego tunelu, ale to kiedyś tam. To jest jeszcze nieodblokowana postać. <laughs> Witajcie kolejnego dnia. Ja już mam przyszykowaną folię.
Teren już jest, powiedzmy, że zagęszczony, także możemy przystępować do rozwijania folii. Folia ma pięć metrów na dwadzieścia i w tym odcinku powinno to jakoś wystarczyć, bo mam tutaj jeszcze kawałek piachu na folii, tutaj jakąś dyńkę mam jeszcze, także ten teren dopiero pod koniec sezonu będzie połączony z tą drugą częścią tkaniny, także tutaj będzie przerwa, no bo tutaj nie mogę nic zrobić, bo tu mam jeszcze jakieś dwieście trzysta kilo piasku, no i tam mam jeszcze, o, dyńka, a tu mam w ogóle, czekaj, e, a tu mam w ogóle jeszcze węgiel na zimę, także na razie nie będzie kwatera połączona w literę L, tam w rogu będzie pauza, muszę to dorobić jesienią, ale na razie, na razie musi być ten krótszy kawałek. Także mam już folijkę, folijkę teraz będę rozkładał. Yy, mam dwa kawałki tkaniny szerokości trzy dwadzieścia, więc jeśli zrobię zakładkę dwadzieścia, to powinno być sześć dwadzieścia szerokości tkaniny. Folia ma pięć, więc zrobię te pięć, a później resztę będę docinał. Także ja już biorę się za robotę, a Ciebie przy okazji proszę o jakiś komentarz dla zasięgów. Nie będę ukrywał, że to rozwija mój kanał, pomaga mi się rozwijać. Nie, nie pomaga mi się to rozwijać, po prostu dla zasięgów. Dawaj komentarz. Wiesz co, w ogóle taki mam plan, żeby użyć w ogóle już tych kołeczków do agrotkaniny i te folie nieczęsto, ale w brzegowych, tam skrajnych punktach i gdzieś pomiędzy wbić, żeby ta folia mi nie uciekała, żeby ją spokojnie rozwinąć. Także chyba wezmę sobie jakiś kołeczek, wezmę sobie jakiś mały młoteczek. On był oczywiście w wodzie, żeby się nie, roz, nie rozszedł. I zobaczymy. Dobra, połówkę rozwinąłem, bo rolka miała chyba metr sześćdziesiąt, także trzy dwadzieścia będzie tu. Przeciąłem sobie już tu, gdzie trzeba i teraz powiesz: Damian, czy ty się niczego nie nauczyłeś, tnąc agrotkaninę? A powiem Ci, że wezmę chyba jakąś zapalniczkę i zapalniczką to jeszcze opalę. Także może i się czegoś nauczyłem. To jest to, czego przy budowie kwatery boję się najbardziej. Zamówiłem już nawet cztery jakieś tam dźwiękowe odstraszacze, coś tam, coś tam. No patrz, co z tego, że ja sobie elegancko wyrównam kwaterę, jak za chwilę wejdzie tutaj jakiś krecior i krecior zrobi jamę. Ach, szkoda gadać. Także mam nadzieję, że jutro przyjdą te odstraszacze, powbijam gdzieś na krawędzi kwater i zobaczymy, czy to działa. Jak nie będzie działać, to będzie bardzo, bardzo słabo.
Dobra, folię mam podocinaną, folię mam dorobioną, tutaj ten paseczek, także ściągam tkaninę, rozwijam, dobijam z boku i jedna kwatera, jeśli chodzi o agrotkaninę, gotowa. No potem tylko zraszacze, wiadomo. No i pierwsza mała kwaterka zrobiona. Czy jest dobrze? Powiedziałem, że jest zrobiona. No nie powinno być takich garbów, nie? Powinna być idealnie, pięknie naciągnięta. No ale zrobione jest lepsze niż idealne. Wiecie co, tak sobie myślę, że pierwszą kwaterę zrobiłem. Dwie kolejne zrobię dokładnie w ten sam sposób. Myślę, że nie ma co pokazywać i marnować wasz czas przy robieniu kolejnych dwóch kwater dokładnie w ten sam sposób. Folia i tkanina to jest w miarę proste, no. Na, na ile można nazwać proste zrobienie krzywo tkaniny z falbankami. Umówmy się tak, że zobaczyliście, jak robię pierwszą kwaterę i kolejne dwie zrobione zobaczycie na najbliższym Hortivlogu. Kiedy będzie? Zobaczycie na najbliższym Hortivlogu. Także proszę Was o zostawienie jeszcze jednego komentarza, typowo dla zasięgów. I do zobaczenia w Hortivlogu.